Witamy w świecie zegarmistrzostwa. Dziś zobaczymy zegarki, które wyglądają luksusowo, ale są znacznie bardziej dostępne, niż się spodziewasz. Zbadamy ich styl, konstrukcję i technologię, pokazując, że luksus może być w zasięgu twojej kieszeni. Zaczynamy od zegarka, który bez wątpienia przyciąga wszystkie spojrzenia. Orient Kamasu dwa, znany również jako Król. Jego nazwa nie jest przypadkowa. Ten zegarek osiągnął doskonałe połączenie estetyki, trwałości i funkcjonalności. Od pierwszego spojrzenia najbardziej wyróżnia się jego jednokierunkowy bezel i tarcza z żywymi kolorami, które spektakularnie łapią światło. Jego czterdzieści dwa milimetry średnicy sprawiają, że jest odpowiedni na każdy nadgarstek. Nie wydaje się ani zbyt duży, ani zbyt mały, ale nie wszystko sprowadza się do wyglądu. Jego automatyczny mechanizm eliminuje potrzebę baterii, a wodoodporność do dwustu metrów czyni go niezawodnym towarzyszem zarówno w biurze, jak i na basenie, a nawet podczas rekreacyjnych przygód nurkowych. Szafirowe szkło wzmacnia poczucie jakości, chroniąc tarczę przed zarysowaniami i codziennymi uderzeniami. Najbardziej zaskakujące jest to, że przy wszystkich tych cechach, które mogłyby uzasadniać cenę kilku tysięcy dolarów, Orient Kamasu dwa można znaleźć od dwustu pesos, prawdziwa perełka dla miłośników zegarków o sportowym i wyrafinowanym stylu. Teraz zegarek, który wstrząsnął branżą, to Casio Oak Metallico. Zainspirowany modelami z wyższej półki, ten zegarek oferuje solidny i elegancki design, z kopertą i bransoletą ze stali nierdzewnej, które zapewniają zarówno wytrzymałość, jak i atrakcyjny wygląd. Ale to nie tylko wygląd. Casio Oak zawiera praktyczne funkcje, takie jak stoper, alarm i wodoodporność do dwustu metrów. To wszystko sprawia, że chociaż jego cena jest znacznie bardziej przystępna niż podobnych luksusowych zegarków, jego wygląd i funkcjonalność sprawiają, że wydaje się wart o wiele więcej. Jest to doskonały przykład na to, jak Casio łączy tradycję z innowacją w jednym pakiecie. Z drugiej strony Seiko Speedtimer to doskonałe połączenie solidności i sportowego stylu vintage. Ten zegarek daje poczucie jakości i precyzji, które znacznie przewyższają jego cenę początkową dzięki szafirowemu szkiełku, chronografowi i funkcji tachymetru. Jego estetyka łączy solidne linie z klasycznym wyglądem, który przypomina zegarki wyścigowe z połowy dwudziestego wieku. Z ceną od pięciuset pesos Speedtimer oferuje doświadczenie zegarka premium, nie będąc nieosiągalnym, co pokazuje, że Seiko potrafi oferować luksus w rozsądnych cenach. A jeśli szukasz klasycznej elegancji bardziej niż ekstremalnej sportowości, Orient Maestro jest bez wątpienia odpowiednim zegarkiem. Ten zegarek odchodzi od bardziej sportowego stylu Orient Kamasu, aby przyjąć stonowany, minimalistyczny i wyrafinowany design. Od pierwszego spojrzenia staje się jasne, jaka jest intencja marki. Zaoferować produkt, który łączy piękno, precyzję i dyskretną, ale imponującą obecność. Bez zbędnych elementów, każdy detal jest starannie przemyślany. Indeksy, wskazówki i typografia są przedstawione z precyzją i elegancją. Orient Maestro to zegarek mechaniczny automatyczny, co oznacza, że zasilany jest naturalnym ruchem twojego nadgarstka. To nie tylko eliminuje potrzebę baterii, ale także oferuje bardziej tradycyjne doświadczenie użytkowania, bliższe klasycznemu zegarmistrzostwu. Obracanie koronki w celu ustawienia godziny staje się niemal poetyckim rytuałem. Jak na zegarek, który kosztuje około sto trzydzieści pesos, Maestro oferuje połączenie estetyki, funkcjonalności i niezawodności, które sprawia, że wydaje się znacznie droższy niż jest w rzeczywistości. Ale jeśli Orient Maestro reprezentuje japońską elegancję, to Timex Waterbury symbolizuje amerykańską tradycję połączoną z nowoczesną funkcjonalnością. Ten zegarek inspirowany jest klasykami zegarmistrzostwa ze Stanów Zjednoczonych, przywołując poczucie niezawodności i trwałości, które charakteryzowały zegarki dwudziestego wieku, ale wprowadzając precyzję współczesnych mechanizmów kwarcowych. Waterbury wyróżnia się wszechstronnym stylem. Jego projekt łączy proste linie z subtelnymi detalami, które odzwierciedlają dbałość o estetykę, pokazując, że zegarek nie musi być przesadny, aby być pięknym. Poza wyglądem, Waterbury oferuje godną pozazdroszczenia niezawodność. Jego mechanizm kwarcowy gwarantuje, że zawsze będzie pokazywał dokładny czas bez potrzeby ciągłych regulacji, co czyni go niezwykle praktycznym do codziennego użytku. Z ceną od dwustu pesos Waterbury udowadnia, że można mieć atrakcyjny, funkcjonalny i wszechstronny zegarek bez kompromisów dla budżetu. A jeśli mówimy o zegarkach, które uchwycają istotę ponadczasowej elegancji, Timex Marlin nie może zabraknąć. Ten model przywołuje klasyczne zegarki z dwudziestego wieku, z cienką kopertą ze stali nierdzewnej, która dyskretnie i wygodnie dopasowuje się do nadgarstka. Jego minimalistyczny design emanuje wyrafinowaniem i elegancją, oferując elegancką prezencję bez zbędnych ozdób. To, co wyróżnia Marlin, to jego mechanizm nakręcany ręcznie. W przeciwieństwie do zegarków automatycznych lub kwarcowych, ustawienie godziny wymaga obrócenia koronki i poczucia, jak mechanizm ożywa. Ponadto jego solidna konstrukcja gwarantuje, że pomimo delikatnego wyglądu może bez problemu wytrzymać codzienne użytkowanie. Wszystko to za cenę około stu pięćdziesięciu pesos czyni Timex Marlin prawdziwym klejnotem dla tych, którzy szukają klasycznego i niezawodnego zegarka łączącego estetykę vintage z nowoczesną funkcjonalnością.
Teraz dochodzimy do Timex Cube, zegarka, który odważa się przełamać konwencję. W przeciwieństwie do poprzednich modeli, Cube bawi się kształtami, kolorami i proporcjami, oferując świeżą, nowoczesną i młodzieżową estetykę. Jego design zapewnia, że żadna nadgarstek nie pozostanie niezauważona, czyniąc go idealnym wyborem dla tych, którzy szukają wyróżniającego się akcentu w swoim codziennym stylu. Timex Cube zachowuje esencję marki, łącząc trwałość i precyzję z projektem, który nie boi się być inny. Każda linia, każdy kąt jest zaprojektowany, aby wyróżniać się i tworzyć natychmiastowy efekt wizualny. Cube jest szczególnie atrakcyjny dla młodych ludzi lub dla tych, którzy chcą dodać nowoczesny element do swojej kolekcji, nie tracąc połączenia z jakością, która charakteryzuje Timex. Jego niezawodna konstrukcja i precyzyjny mechanizm zapewniają, że nie tylko wygląda dobrze, ale także spełnia swoją główną funkcję – dokładne mierzenie czasu. Z ceną od dwustu pesos Timex Cube udowadnia, że nie trzeba wydawać fortuny, aby mieć oryginalny, dobrze zbudowany zegarek z charakterem. Teraz na liście z zegarkiem pełnym technologii i wysokiej klasy designu Union Ocean Star. Ten zegarek zawiera funkcje premium, takie jak ceramiczny bezel, szafirowe szkło z powłoką antyrefleksyjną i regulowane przedłużenie do nurkowania. W porównaniu z luksusowymi zegarkami, które kosztują ponad dwa tysiące pesos, Ocean Star oferuje podobne właściwości za cenę od siedmiuset do dziewięciuset pesos. Jakość wykonania i dbałość o szczegóły sprawiają, że trudno uwierzyć, iż nie należy do kategorii zegarków elitarnych. Ten model pokazuje, że innowacja i wyrafinowanie mogą być dostępne dla szerszej publiczności. Teraz Seiko Alpinist to zegarek, który od samego początku został zaprojektowany dla tych, którzy szukają przygody, precyzji i stylu w jednym pakiecie. Jego design nie jest przypadkowy. Każda linia, każdy detal został zaprojektowany, aby przekazać solidność i funkcjonalność. Ten zegarek nie tylko przyciąga swoim wyglądem, ale także jest wyposażony w funkcje, które czynią go użytecznym dla poszukiwaczy przygód, wędrowców i miejskich odkrywców. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech alpinista jest jego teksturowana tarcza, dostępna w kilku odcieniach głębokiej zieleni w niektórych wersjach, co nadaje mu unikalną i elegancką osobowość. Ale alpinist to nie tylko piękno, jego funkcjonalność jest równie imponująca. Innym szczegółem, który nie umyka uwadze, jest datownik z lupą cyklopową, która powiększa datę i ułatwia jej szybkie odczytanie. Tego typu funkcja jest zazwyczaj kojarzona z zegarkami luksusowymi, a jej włączenie do modelu w przystępnej cenie pokazuje zaangażowanie Seiko w oferowanie produktu kompletnego i wyrafinowanego. Połączenie estetyki, funkcjonalności i jakości sprawia, że Alpinist jest postrzegany jako zegarek znacznie droższy niż jest w rzeczywistości.
Z bardzo przystępną ceną w stosunku do tego, co oferuje, staje się idealnym wyborem dla tych, którzy szukają luksusu i praktyczności jednocześnie. To nie tylko dodatek, to niezawodne narzędzie, które emanuje charakterem i solidnością, zdolne towarzyszyć zarówno w mieście, jak i w górach. A jeśli mówimy o zegarkach dostępnych z klasą i jakością, nie możemy pominąć Tissot P R X, naszego pierwszego szwajcarskiego zegarka na tej liście. Ten model szybko przyciągnął uwagę entuzjastów i kolekcjonerów dzięki nowoczesnemu, eleganckiemu i niezwykle wszechstronnemu designowi. Jego popularność wynika z połączenia reputacji szwajcarskiego zegarmistrzostwa z ceną, która, co zaskakujące, pozostaje rozsądna. Tissot P R X wyróżnia się zintegrowaną bransoletą, co łączy w sobie wyrafinowany design i wygodę, z płynnym przejściem między kopertą a bransoletą. Jego elegancka i dyskretna estetyka sprawia, że jest idealny na formalne spotkania, wydarzenia towarzyskie lub do codziennego użytku, dopasowując się do każdego stylu. Poza swoim designem, P R X odzwierciedla jakość szwajcarskiego zegarmistrzostwa, od wykończenia stali nierdzewnej po precyzję jego mechanizmu. Nawet wersje kwarcowe od trzystu pesos pozwalają na dostęp do szwajcarskiej tradycji i prestiżu bez dużych wydatków. Jego design, materiały i reputacja sprawiają, że wielu postrzega go jako zegarek z wyższej półki, podczas gdy w rzeczywistości jest dostępny. To czyni go idealnym wyborem dla tych, którzy chcą rozpocząć przygodę z szwajcarskim zegarmistrzostwem ze stylem, prestiżem i umiarkowanym budżetem. Dziękuję za towarzyszenie mi w tej podróży po zegarkach dostępnych, ale wyrafinowanych. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będziemy odkrywać więcej modeli, które łączą luksus i dostępność w wyjątkowy sposób.